Most of Europe has been crushed under the Axis boot, forcing the Allied retreat.
Hejka, witajcie w pierwszym odcinku ze Sniper Elite V trzy.
Their supply lines for food and raw materials are crippled.
Inaczej znanym Sniper Elite trzy e, Afryka.
The Suez Canal is a lifeline, connecting Britain with its empire and Middle Eastern oil, making the war in North Africa crucial.
Więc mamy tutaj taką małą scenkę wprowadzającą.
As the British and Axis armies face each other across the Libyan-Egypt border, the front line swings like a pendulum across the western desert.
Niestety przez moje gadanie połowy też nie przeczytałem, e, ale
A harsh, unforgiving strip of land between the Mediterranean and the Sahara. Mechanized warfare has come of age. Here, tanks are king. I've arrived in Tobruk, a boat filled with replacements and reinforcements.
czołgi, czyli coś, czego chyba w drugiej części podejrzewam, że nie było.
Young men blindly rushing to their deaths. None of them are comfortable having someone like me around. Suits me fine. Most of them won't make it out of here alive. Rommel was kicked out during Operation Crusader, but Axis forces are once again sweeping across the western desert. The Gazala Gallop began with the Allied retreat, and Rommel is at the city's throat. There's no time for tactics. thirty-five thousand of us have one order.
Taktyka.
Hold Tobruk.
Już? To już koniec? Tak, teraz się ładuje. E, więc tak, dzisiaj... Nie wiem, czy dzisiaj zobaczycie ten film. Chyba jutro. <laughs> Dobra, nieważne. Dzisiaj jest piątek, dwudziestego siódmego czerwca. E, w, I wyszedł Sniper Elite trzy. Postanowiłem właśnie, że nagram sobie z niego, no bo... Bo czemu nie? <laughs> No cóż, zobaczymy, jak to będzie. Ale widać, nasz snajper się tutaj przygotowuje, nie przejmuje się, co się dzieje wokoło. Po prostu... Chociaż, nie wiem, może tak to zmontowali, że... Nieważne. <laughs> Zaraz tutaj się rozgadam bez sensu. A jednak. Dawaj, koksie. Okej, więc... Wow, ale wydajność i troszkę myszkę mam zbyt... E, zbyt mi... Zbyt duża czułość, przepraszam, muszę to zmienić. Okej, grywalne. Jak widzicie, grafika całkiem niezła. <laughs> Ja zawsze patrzę na grafikę. E, nie wiem jak wy. E, więc tak. Ojej. Ojej. E, nie pamiętam, jak się przylegało do ściany i czy to dalej się tutaj da. Mm, więc tak, tutaj jest snajper. Trzeba patrzeć na wiatr. O! <laughs> Pierwszy strzał i mamy rentgen. No proszę was, proszę bardzo. I...
<laughs> Yeah. Szkoda tylko, że tak słabo troszkę to wygląda. Ale cóż, mm, dobra, jest jeszcze jeden snajper. Mm, kiedy wypuszczasz powietrze z płuc, czerwony romb określa miejsce, gdzie trafi twój pocisk. Okej. No dobra, tutaj akurat to się przyda, bo mm, on tutaj jest troszkę dalej. I znowu headshot. <laughs> Gram na poziomie trudności e, trudnym, ale nie tym najwyższym. E, troszkę mi muzyka przeszkadza, przepraszam, muszę ściszyć. E, więc mm, jeszcze mogę zapisywać, o ile czytałem, mogę zapisywać, ale e, oczywiście mm, przeciwnicy mają... E, mam przejść tutaj, okej, to idziemy. Ale przeciwnicy są o wiele trudniejsi, więc dobra. Pobiegniemy sobie tam. Tab, aby wyświetlać cele. Znajdź kolejnych obserwatorów. Okej. Tam są. <laughs> Znalazłem. Co z tego, że zaznaczone. No i znowu rentgen. Coś chyba za proste to. Znaczy, to jest pierwsza misja, więc coś czuję, że w przyszłych misjach będzie to e, o wiele trudniejsze. Right in the eyes. Pff, jej. <laughs> Ale spoko. Jednak wygląda to nawet lepiej niż, powiem wam, w drugiej części, bo w drugiej części było widać tylko sam szkielet, teraz widać chyba też mięśnie, o ile pamiętam. Więc w drugiej części akurat nie miałem przyjemności całej przejść, więc tutaj możecie mnie poprawić. Okej. Okay. Zniszcz ciężką artylerię. Co mogę z tym zrobić? Pojazdy strzelając w nich słabe punkty. A, to jest... Tego też chyba w dwójce nie było, o ile wiem. Albo oznaczać żołnierzy i pojazdy wroga. W zaznaczonych pojazdach podświetlone zostaną słabe punkty. Aha. Dobra, to teraz sobie bierzemy snajperkę. Zobaczymy, gdzie trafię. Do tego też musi być prześwietlenie? <laughs> Serio? Jej. Ten dźwięk brzmiał pod... bardzo podobnie. Ten dźwięk, jak przestrzeliłem mm, ten pojemnik z paliwem, brzmiał bardzo podobnie. Troszkę... Jak go słyszę, to mi się przypomina <laughs> Lego Star Wars, że tak powiem. Ale dobra, to jest takie drobnostkowe, coś mi się nagle przypomniało. <laughs> Nie wiem w ogóle, czy macie ochotę tego słuchać. E, dobra. Mm. Jestem ranny. Co mogę zrobić? Mam tutaj apteczkę jedną, drugą, a którą wziąć? Posaż się w apteczkę z następnie lewego przycisku.
The Germans are using Nebelwerfers.
Dobra, wezmę sobie tą apteczkę.
Something about them.
Dwa mam nacisnąć? Nie, co mam nacisnąć? Mm, F? Tak, F. Dobrze, to jeszcze też pamiętam z drugiej części. Mm, o ile wiem, w trzeciej części niewiele zmienił się silnik graficzny. Jest dokładnie, praktycznie taki sam jak w dwójce, dlatego e, tak podejrzewałem, że może nie będzie mi się zacinać na ultra. E, gram na ultra bez tego próbkowania. W dwójce już mogłem, razem z próbkowaniem. No ale dobra, <laughs> znowu pieprzę bez sensu o grafice. Mm.
They won't hear me approach if I crouch.
Jednak i tak, i tak mi się troszkę zacina. Okej, po cichu. <laughs> Mini szkopie, o ile jesteś szkopem. Mm. Można przeszukiwać ciała. Tego też nie pamiętam. Ups. Co ja zrobiłem? <laughs> To był mały fail, sorry. Nie ze snajperki, debilu. <laughs> Sorry za tego faila. Mm. No nie udało mi się. Z, aby przytrzymać zwłoki. Mógłbyś wolniej iść? Okej, co dostałem? osiem naboi do Granda. I apteczka. O. Jaka? Mm, to się robiło Z? Nie. Co ja miałem kliknąć, żeby... O, na kontrol jest to, okej. E, tylko jeszcze... Aha, Q. Przywraca zdrowie.
Good place to use my Welrod.
Welrod. Okej, a który to jest Welrod? Pistolet. Taki troszkę dziwny. Nie znam tej nazwy. Zauważył cię podejrzliwy, szuka, atakuje. Nad przeciwnikami pojawiać się będą ikony spostrzeżenia. Hmm. Aha, nie słyszał, bo kaszlał, tak? Tak mi się wydaje. W którą stronę pójdzie? Tam gdzie? Czy nie wiem w ogóle, po co miałem go rozpraszać. Aha, tego miałem rozproszyć. Ajajaj. Mm.
Ich habe was gehört.
Okej. Pojedziemy sobie tak naokoło. Znaczy pojedziemy, pójdziemy. Zobaczymy, czy tędy się da. Da się. Okej, i...
Ist er da? Ist er!
Giń. Cichaczem. No. Jak się do ściany przylega? Nie pamiętam. Ups, zacięło się. No kurde. Przestrzeliłem mu prosto w czachę. Uff. Dobra. Weźmy sobie teraz karabinek maszynowy. Gdzie on jest? Eliminacja. Tutaj jest jeszcze jeden. I to mam wysadzić, tak? Tutaj coś mam. Okej. Przeładujmy. I to chyba mam wysadzić, tylko... Gdzie? <laughs> Nie wiem. Nie wiem. Cóż. Przejdźmy sobie dalej. Najwyraźniej. Może wystarczyło tylko, żebym to zabezpieczył. Zaraz zobaczymy. Zniszcz snajpery albo wyeliminuj załogę. Aha, wy wyeliminowałem załogę, czyli nie muszę tego niszczyć. Spoko. Znaczy teraz kolejne, co muszę zrobić, to pójść tam do góry. Tylko jak? Chyba tamtędy. Tak mi się wydaje. Ups, no kurde. Już nie, <laughs> już, już niech dostanie ze snajperki. Nieważne. Jak tu się przylega do ścian? Cholery jasnej. Jej. Amerykański psie, ja ci dom. Ja ci tu zaraz dom. Będziesz mi godał. <laughs>
I'm low on ammunition.
Kończy mi się amunicja. Podłóż dynamit. A, albo przytrzymaj, aby nim rzucić. Fajnie by było rzucić tym dynamitem w to coś, co mam rozwalić. Znaczy, w, Boże, w to coś. W te działko.
Okej, mamy to. I tutaj jest jeszcze to jedno działko, tak? Dobra, zobaczymy. No shit! Zostało mi tylko naboje do snajperki. No i padłem. Zapomniałem, żeby używać apteczki. Hmm, gdzie się zrespię? Dobra, powiedzmy, że mogę naprawić te moje błędy. Eee... Dobra, dobra, zginę sobie. Eee, nie wiem, co teraz robię. Jeszcze raz. Rzucę tam. Aha, już jest hałas, więc... Faktyczny prowokator. Jej. Eee, teraz sobie przełączę na dynamit. Czemu nie mam dynamitu, cholera jasna. Kamień, krzemień. Bandaż, apteczka. Wellroot, granat. A ja bym chciał dynamit. Hmm. Zobaczymy, czy jak w niego strzelę, to mnie zauważą. Dobra. Chyba mnie nie zauważyli. Czy tamten patrzy w moją stronę? No jak go nie trafiłem? Gdzie mu trafiłem? No, w serce. <laughs> Tylko w serce. No cholera jasna. Dobra. Karabinek maszynowy. C. No C! C! Ja nie mogę. Trzeba tyle aż tego naboi wykorzystać, żeby ich zabić. Okej, tego też mamy. To było bardzo dobre. Szybka zmiana na snajperkę i zestrzelił go head, headshota. O cholera, o cholera, o cholera, cholera. Szybciej, szybciej. No, kurno. Zrobię chyba z tego sklejkę po prostu. Nie będzie to odcinek zwykły, tylko sklejka. Taki, taki trochę fa- funny moment. <laughs> No ciekawe, nie powiem. <laughs> I dwóch za jednym razem, przez ich głupotę. E, więc tak, jest pierwszy dzień e, po premierze, więc kilka bugów mogło być. E, to od razu już można by zgłosić. Znaczy w sumie Kurna. Apteczka, szybko. No, lecz się, lecz się. Okej. Padli. Dobra. Teraz weźmiemy yy, Q. Szybko, granat. I rzucimy im tutaj. Aha, nie, to trzeba puścić. Zobaczymy, czy teraz trafiłem. O, dwóch zabiłem. A, padnę. Padnę, padnę, padnę. Dobra, udało się. Weźmiemy teraz snajperkę. Trafiłem, ale nie zabiłem. Jeszcze raz. Gdzie jest wiatr? O! <laughs> Spoko. E, dobra, teraz karabinek maszynowy. Szybko, gdzie on jest? Tu jest ćwok.
I'm low on ammunition.
Ja ci domiś hobby. Nie rozumiem, ale <laughs> nie uczę się niemieckiego jako jedyny chyba Polak. Nie umie niemieckiego. Mm. Okej. Okay. Więc teraz co mam zrobić? Zabezpieczyłem to już? Tak, to już zabezpieczyłem. Tak mi się wydaje. A cię zakrwawiło, synu. Mm. <laughs> Troszkę dziwnie to wygląda. Kurde, ja chcę go przeszukać. Taki problem? Mm. Okej. Idziemy dalej. <laughs> Tak myślę. Mm, może dlatego, że granat tylko... Które dźwięki są na tyle głośne, zwracaj uwagę na dźwięki z otoczenia. Dobrze. Posłucham się ciebie, panie poradniku. Dynamit. Dobra, nieważne. Najwyżej później tutaj jeszcze raz przyjdziemy, skoro... Jeśli jeszcze tego nie zabezpieczyłem. Ale chyba zabezpieczyłem. No. To jest za blisko, żeby pocisk spadał. Ja nie wiem. Ja nie wiem, co ja robię tu. Haha, <laughs> prosto w szczękę. Dostałeś w szczękę, gagatku, nie będziesz go do... No to było suche. Yy. Biegniemy dalej. <laughs> Nie, to było strasznie suche. Teraz się powinienem schować ze wstydu. Takie gimbusowskie. Nie wiem, po co ja to gadałem. Mm. E. A, nie widziałeś mnie w foku.
Szkoda, zaraz wychyl łeb. No, co to było? Widzieliście, że go trafiłem, nie? Widzieliście, trafiłem. Debil, gdzie on jest? Gdzie on jest? Jest, udało się. Yy, potrzeba, potrzeba apteczki. F, już użyję tej. Okej, przeszukam go, może coś ciekawego ma. To taka cisza. <laughs> Mm. Ogółem to tak. Co teraz? Jeszcze jeden, jedno działko mi zostało. Wejdziemy tam może na górę? Nie, wątpię, żeby tam coś było. Zostało tylko to jedno działko. Nie mam już granatów. Nie, mam jeden granat, mam jeden dynamit. Dynamit chyba mogę też rzucić. Mm, I zdetonować za pomocą karabinu. Albo detonować. Aha, okej. Idziemy sobie. E, tak jakby wlazłem w ścianę. Mm, <laughs> nie ma co robić, bo jest strasznie nudno. Ale bym ich teraz dwóch przestrzelił, a nie mogę. Dobra, teraz mam rentgen. Mam jeszcze czas, żeby wcelować jemu w łeb. Już chciałem jeszcze spowolnić czas, ale już nie dałem rady. Jego nie trafiłem. I znowu trafiłem. Ho, ha, ha, w serce. Nie, w płuco. W płuco, dobra. Spokojnie, poprawiłem się, nie krzyczcie mnie w komentarzach. <laughs> I co się stało?
Nebelwerfer is neutralized. I might as well check the ridge.
Sprawdzę grani. Jaką grań? Co to jest zaznaczone na mapie? Kurde, coś mnie ramiona boli. Oła. <laughs> Dobra, przeszukamy sobie ich. Co my tu mamy? Mogę jeszcze tego przeszukać? Czy przeszukałem ich obydwóch? O, tu mogę przeszukać. Czy chyba obydwóch przeszukałem, nie wiem. Co, mam coś ciekawego? Mam dwa bandaże, dwa granaty. Żadnej amunicji do tego. Nie, mam jakąś amunicję. Wow, osiem naboi. Ach, to żeś mi, kurde, poszalałeś. Hmm. O, mogę przeszukać. Jest.
Dzień, dzień, dzień. Dawaj. Okej. Teraz biegniemy. Gdzie mamy biec? Tam mamy biec. To pobiegniemy tam. Tak sądzę. Weźmiemy snajperkę od razu. Jak taki, taki prawdziwy snajper. Nie zdążyłem spacji nacisnąć. <laughs> Już koniec misji? No to chyba wygląda. Albo jednak nie. Jeszcze to z czołgiem będziemy mieli do czynienia. Albo jednak tak. <laughs> Sniper Elite trzy Africa. To stamtąd chyba są murzyny. Jej, mamy dwa osiągnięcia. I tak, i teraz będzie kolejna misja. Nie wiedziałem, że za kampanię można zdobyć levele. Hmm. Ale cóż. No ciekawe. To jakieś nowe doświadczenie dla mnie. No, dawaj, dawaj. Zobaczymy, co tu jeszcze zdobyłem. Premia snajpera. No, szybciej. Ile jeszcze tych leveli będę miał? No, dwa i trochę. Drugi i trochę. Zabiłeś po cichu ośmiu przeciwników? Nie. To ja miałem taki dodatkowy cel? Dobrze wiedzieć. Jak teraz, teraz wiem, to fajnie. Odkryto nic dodatkowego. Super. I eliminację dwadzieścia dwa. Ogólna odległość strzałów czterysta pięćdziesiąt metrów. Dobra.
We lost Tobruk, but my
Więc to jest chyba już na kolejną, na kolejny odcinek. Więc w takim razie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam. No i cześć.